Niebieski Mikrofon. Muzyczna nagroda Polskiego Radia Białystok.
Zapraszamy do siódmej edycji Niebieskiego Mikrofonu, czyli naszej, można powiedzieć, flagowej, misyjnej imprezy, w której chcemy promować talenty, chcemy pokazywać ich potencjał, chcemy pokazywać, że tak jak różnorodne jest Podlasie, tak różnorodne gatunki muzyczne nasi mieszkańcy preferują. Poprzednie edycje pokazały, udowodniły, że my nie chcemy narzucać żadnego stylu. Pokazujemy te osobowości, te barwne klimaty, jakie w duszach im grają. I stąd apel również do wszystkich Państwa, żeby z nawet najmniejszych miejscowości, najmniejszych domów kultury nadsyłać swoje zgłoszenia. Dzisiaj zapraszamy do konkursu. Nabór będzie trwał do czwartego stycznia, a w marcu finał piętnastego marca w tym pięknym, klimatycznym, małym, ale bardzo sympatycznym, mam nadzieję, studiu Rembrandt. Pani Ania Karolska również siódmego grudnia z już w swoim imieniu, ale ja w moim zapraszamy na wspólny koncert naszej laureatki.
Cieszę się, że po raz kolejny województwo podlaskie może być partnerem tego wspaniałego konkursu, jaki jest Niebieski Mikrofon. Dla nas, jako dla władz województwa, zależy, abyśmy mogli w naszym regionie szukać tego, co jest najpiękniejsze, czyli oprócz tych naszych lokalnych smaków i zapachów, także różne głosy, różne rodzaje muzyki. I cieszę się, że właśnie ten koncert, ten, ten konkurs jest dedykowany naszym lokalnym twórcom, ale ten konkurs również pokazuje bogactwo naszego regionu pod kątem muzyki, naszych tradycji muzycznych.
My zawsze staramy się wspierać przedsięwzięcia, które służą temu, co jest niezwykle ważne, a mianowicie promocji naszego miasta i osób z tym miastem związanych. Przykład Ani Karolskiej pokazuje, że właśnie ci, którzy są z Białegostoku, są najlepszymi ambasadorami i najlepiej nasze miasto promują w Polsce i na świecie. Ilość koncertów, które Ania Karolska miała w ostatnich dwunastu miesiącach, to jestem, chyba nie jestem w stanie zliczyć.
Dla was to są stare czasy, choć zobaczysz garderobę. Zdarte adidasy, nie kolory pastelowe.
Podczas dotychczasowych sześciu edycji Niebieskiego Mikrofonu wystąpiło z nami kilkudziesięciu, w finałach kilkudziesięciu artystów, młodych artystów, troszkę starszych, związanych przede wszystkim z naszym regionem. Każdy z nich włożył swój piękny muzyczny wkład w i rozwój całego przedsięwzięcia, ale też w naszą lokalną, podlaską muzykę. Część z nich robi naprawdę obiecujące kariery również poza województwem podlaskim, poza regionem i mam nadzieję, że kolejną edycją uda się jeszcze bardziej ten rozmach napędzić, nakręcić, zwiększyć, tak żeby podlaska muzyka niosła się w Polskę, żeby nie być gołosłownym. Szeptucha, prócz kilkudziesięciu koncertów w mieście, regionie ma za sobą występ na największym festiwalu rockowym w Polsce, Poland Rock Festival, a także płytę z tego wydarzenia, zresztą polecamy ją gorąco do posłuchania, Juos, czyli Julianna Olańska, dzisiaj obraca się głównie w środowisku warszawskim. Raper Cira, Cira od kilkunastu dobrych lat w rytmie hip-hopu dokumentuje historię Białegostoku.
One One, one przebudzone, przebudzone, one bezwstydnie lśnią.
O ironio, mój talent muzyczny został odkryty po czterdziestym drugim roku mojego życia. Tutaj w Radio Białystok. Jako dziecko stawiałam swoje pierwsze kroki między innymi na tej scenie i po trzydziestu latach wróciłam na tą scenę dzięki Wam, ale też dzięki słuchaczom i zgarnęłam dwa niebieskie mikrofony. Do dzisiaj w to nie wierzę, ale to się wydarzyło i z tymi nagrodami przyszła dużo większa wiara i pewność siebie w to, że komponowanie i pisanie tekstów, obracanie się wśród muzyków z całej Polski nie odbiera mi mojego lokalnego charakteru. Co więcej, stworzyłam piękny utwór z Drom-, z Dobryną i tego będzie jeszcze więcej na pewno. Jednym z moich producentów zostanie Marek Kubik i to wkrótce.